To tyle w obszarze organizacyjnym, ale Państwa mogą interesować też środki techniczne, bo to jest ta druga część, które jesteście zobligowani zgodnie z rozporządzeniem używać środków organizacyjnych i technicznych, aby skutecznie ochronić dane osobowe. Pierwszym elementem, od którego zaczęliśmy dzisiejsze spotkanie, była to kopia zapasowa. I pamiętajcie, proszę Państwa, to jest często najistotniejsza rzecz, którą powinniście zrobić, aby swoje dane chronić, ponieważ możecie je stracić w wyniku kradzieży, możecie je stracić w wyniku zniszczenia, możecie je stracić w wyniku działania oprogramowania szkodliwego, które Wam te dane zaszyfruje, czyli skutecznie uniemożliwi korzystanie z nich. O takich przykładach powiemy sobie w drugiej części naszego spotkania. Ale ze środków technicznych możecie wykorzystywać wspomniane tutaj szyfrowanie w dobry sposób, czyli szyfrować dane, które macie, albo proces komunikacji na przykład z domu do firmy, wtedy ta komunikacja będzie bezpieczna, wtedy nie będzie podsłuchana, wtedy nie będzie niebezpieczeństwa kradzieży czy wycieku danych.